Hejka kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dziś przychodzę do Was ponownie z haulem z Shein. Zamówiłam ostatnio pięć paczek, naprawdę bardzo dużo rzeczy, więc naprawdę mam obawę, że w tym roku nie zdołam otworzyć tutaj na wizji z Wami paczek, które mam jeszcze z poprzedniego roku z AliExpress, więc postaram się otwierać te paczki na bieżąco i myślę, że jak co tydzień otworzę dwie lub trzy takie ogromne paki, to wreszcie tutaj te wszystkie wory, które stoją za mną, znikną, a pokażę Wam przy okazji, co zamówiłam, będziecie mogli się zainspirować. Ja lubię takie właśnie haule zakupowe. Niestety nie mam jeszcze na tyle odwagi i też takich możliwości, aby ubierać te rzeczy, które Wam tutaj pokazuję, więc wymyśliłam, że po prostu ciuchy, które zamawiam, będę pokazywała Wam na razie na modelkach. A jak już minie mi ta trema i znów wciągnę się w ten tryb YouTube'owy, to może kiedyś pokażę Wam te ciuchy na mnie. Jeżeli lubicie haule zakupowe, to zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Ja wiem, że wszyscy youtuberzy ostatnio żebrzą o te subskrypcje, łapki w górę i komentarze, ale niestety tak działa algorytm YouTube. Was to zupełnie nic nie kosztuje zostawienie subskrypcji, serduszka lub y, kciuka do góry, a twórcom naprawdę bardzo to pomaga i weźcie pod uwagę fakt, że niektórzy zarabiają na YouTubie i jest im to naprawdę potrzebne. Nie mówię tutaj o sobie, bo ja pracuję w pełnym etacie i zarabiam całkiem niezłe pieniądze, więc YouTube to jest jedynie moja rozrywka dodatkowo, ale niektórym jest to naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. No więc moi drodzy, już naprawdę bez zbędnego przedłużania przechodzimy do otwierania paczek i pierwszą paczkę, którą chciałabym Wam pokazać, dostałam z Allegro, tak ona się prezentuje. Tak jak wiecie, ja zamawiam włoską chemię, bardzo ją lubię, a konkretnie właśnie produkty z tej firmy. Firma Tesori di Oriente ma naprawdę kilka pięknych nut zapachowych, ale ta podoba mi się najbardziej. Za każdym razem, jak jestem w Polsce, zakupuję te produkty od jednego sprzedawcy na Allegro i zamawiając u niego powyżej stu siedemdziesięciu złotych Wysyłkę macie za darmo. Tym razem zamówiłam sobie takie patyczki zapachowe i już nie mogę się doczekać, jak postawię je w swoim salonie, bo świeczka, którą Wam pokazywałam rok temu, już dawno mi się wykończyła, natomiast ten zapach jest po prostu obłędny. Zakupiłam również żel pod prysznic i już Wam kiedyś mówiłam, że y, te produkty do kąpieli są naprawdę y, tak intensywne, że po kąpieli tymi produktami, właśnie tym płynem do kąpieli i tym żelem, macie uczucie, jakbyście naprawdę doznały jakiegoś ekskluzywnego doświadczenia. Ten zapach jest naprawdę tak otulający, tak trwały, że naprawdę niepotrzebne są francuskie perfumy. Zamówiłam sobie tym razem również mydło do rąk i te mydło jest naprawdę obłędne. Tak pięknie pachnie, że jak umyjecie w łazience ręce, to cała łazienka będzie przepięknie pachniała właśnie tym zapachem. Jeżeli będziecie chcieli, zostawię Wam w opisie filmu link do mojego ulubionego sprzedawcy na Allegro. Ja jeszcze nigdy się na nim nie zawiodłam. Paczki wysyła naprawdę bardzo szybko, super zapakowane, a dodatkowo dodaje drobne prezenciki. Teraz już mogę spokojnie przejść do otwierania paczek z Shein i mam tutaj już na kolanach pierwszą paczkę. Ona jest otwarta, tak jak widzicie, ponieważ nie spodziewałam się dostać e, mojej paczki podzieloną i tutaj była tylko jedna rzecz. Tak ona wygląda. Ja już wiem, co to jest, bo zajrzałam do środka i jest to taka biała sukienka. Tak ona się prezentuje. Ja wzięłam sobie rozmiar L, bo był to ostatni rozmiar w tabeli i z doświadczenia wiem, że te rozmiary w Shein są dosyć spore, więc zazwyczaj właśnie wybieram rozmiar L. Natomiast zobaczcie, jaka malutka jest ta sukienka. Naprawdę, to jest y, polski rozmiar S lub M ewentualnie, ale z całą pewnością nie L y, ani X L. Y, to jest naprawdę jakaś mała rozmiarówka. I słuchajcie, z tą sukienką mam naprawdę spory dylemat, bo ona jest naprawdę bardzo ładna, pięknie wykonana i powiem Wam, gdzie mi brakuje, aby ją dopiąć z tyłu w zamku. Oczywiście tutaj w biuście, bo zamek dopinam tylko właśnie do biustu. No brakuje mi jakieś pięć do dziesięciu centymetrów, aby ją dopiąć, więc sporo i nie sądzę, abym w najbliższym czasie tyle schudła, a zwłaszcza w biuście, aby ta sukienka była na mnie dobra.
I ja sobie spojrzałam na moje zamówienie i ta sukienka po rabacie kosztowała mnie tylko sześć euro. Więc no nie wiem, co z nią zrobić, czy ją odsyłać, bo wiecie, ja już wyrosłam z takiej metody, że zostawiam sobie ciuchy na zaś, na schudnięcie, na przytycie. Po prostu to, co mi nie pasuje, brzydko leży, zaraz odsyłam. Natomiast jeżeli chodzi o tą sukienkę sześć euro, to nie jest jakaś wysoka cena. Może sprzedałabym tą sukienkę po prostu na Marketplace lub na Vinted. Doradźcie mi coś w tym temacie, bo naprawdę nie chcę chodzić mi się na pocztę z jedną rzeczą i jej odsyłać, chyba że w następnej paczce, która jest jeszcze zamknięta, znajdę jeszcze jakieś inne rzeczy, które będę chciała odesłać, to wtedy tą sukienkę również odeślę. No więc moi drodzy, mamy kolejną paczkę. Patrzcie, jaka ona jest wielka. Wielka i ciężka i ja wiem, co w niej się znajduje. To jest jedna z pierwszych paczek, która do mnie ostatnio przyszła. Patrzcie, jak jest upchnięta. I tutaj w tej paczce znajduje się naprawdę bardzo dużo rzeczy. Nie pytajcie, ile zapłaciłam za tą paczkę, bo naprawdę dość sporo, a biorąc pod uwagę szalejącą inflację, to nie chcę, abyście mieli do mnie żal, że wydaję pieniądze na takie rzeczy. Ale tak jak wiecie, ja lubię mieć zapasy we wszystkim, w ubraniach, w butach, w kosmetykach. No i jak dostaję kod rabatowy z Shein, to po prostu nie mogę się opanować, a zwłaszcza jak przeliczę sobie, że te rzeczy kosztują bardzo tanio, to tym bardziej. Jeżeli też tak macie, to piszcie mi w komentarzach, ale już naprawdę nie przedłużając, przechodzimy do wyjmowania rzeczy. I pierwsza rzecz, jaka tu... Wszystkie ciuchy z Shein macie zapakowane w takie strunowe woreczki. Ja już tych woreczków mam naprawdę tak dużo, że ich nie zatrzymuję. Natomiast pamiętajcie, że jak otwieracie paczki z Shein, to tych woreczków od razu nie wyrzucajcie, bo jak odsyłacie ciuchy do Shein, to one muszą być oryginalnie zapakowane w te same worki. No i pierwsza tutaj znajduje się katana. Ta katana mi się bardzo spodobała ze względu na te buwiaste rękawy. Zobaczcie, naprawdę bardzo ładnie się prezentuje i powiem Wam, że ja wybrałam sobie tą katanę w rozmiarze M, ponieważ L-ki już nie było i cieszę się, że zamówiłam mniejszy rozmiar, bo zobaczcie, jaka ona jest duża. Zobaczcie na mnie. I ona będzie na mnie idealnie leżeć, tak myślę, ale zaraz po nakręceniu tego filmu wszystkie ciuchy zmierzę. Ta katana bardzo mi się podoba, jest super wykonana.
Delikatnie śmierdzi, ale tak jak wiecie, większość właśnie tych ciuchów z Chin ma taki specyficzny zapach, a dodatkowo jest to jeans, więc jeans również ma ten swój nieprzyjemny zapach. Bardzo jestem zadowolona z tej katany i zaraz po filmie będę ją mierzyć. Następnie tutaj w tym worku mamy buty. Dziwię się, że te buty są tak zapakowane, dwa po prostu oddzielnie, bez żadnego woreczka. Tak o, one przyszły. Ja latem zamówiłam mojej mamie takie buty i ona jest do tej pory z tych butów bardzo zadowolona. One są po prostu leciutkie jak piórko, więc ja postanowiłam zamówić sobie taki sam model, tak one się prezentują. Są to takie adidaski skarpetkowe, tak wyglądają. Bardzo leciutkie, bardzo wygodne, super się wkładają, bo tutaj nic nie trzeba sznurować. Jedynie musicie uważać na rozmiar, bo niestety chińska rozmiarówka jest zaniżona i zawsze musicie brać jeden rozmiar większy. To jest rozmiar trzydzieści osiem, a ja normalnie noszę trzydzieści siedem. Wyjmuję kolejną rzecz z worka i ja wiem już, co to jest. Zobaczcie, coś takiego w kratkę. Jest to taka gruba koszula, taka misiowata, naprawdę bardzo przyjemny, mięciutki materiał. W zasadzie myślałam, że to będzie odrobinę sztywniejsze, ale w sumie jestem zadowolona, że to jest taki milutki, mięciutki materiał. Naprawdę super. Ta koszula jest w rozmiarze L i powiem Wam, że ta L-ka jest naprawdę spora i będzie na mnie dość oversize'owa, ale tak jak Wam już niejednokrotnie mówiłam, zamawiając na Shein, czytajcie opisy innych klientów, bo tam będziecie mogli sobie wyłapać, czy dana rzecz jest większa, czy mniejsza. Niektóre po prostu ciuchy mają być oversize'owe, a nie każdy z nas przecież chce chodzić w takich wielkich worach, ale ta L-ka wydaje mi się, że będzie na mnie dobrze pasować, nawet jeżeli jest troszeczkę luźniejsza, to mi absolutnie to nie przeszkadza. Powiem Wam, że ja już jestem w takim wieku, że naprawdę zupełnie nie przejmuję się opinią innych. Kupuję ciuchy często na mnie za duże, bo tak jak wiecie, ja mam rozmiar dziecka i mogłabym się ubierać w sklepach dziecinnych. I jak ubiorę, powiedzmy, duży oversize'owy dres, to wyglądam dosłownie jak ludzik Michelin, ale co komu do tego, jak wy się ubieracie, co wy nosicie.
Jak to się mówi po młodzieżowemu, mam po prostu na to wywalone. Ja ubieram się tak, jak mi pasuje i tak, jak mi jest wygodnie, a opinia innych zupełnie mnie nie obchodzi, ale dość tych wywodów, będziemy przechodzić dalej. Zakupiłam na Shein takie oto kulki. Jest to taki masażer do karku. Ja widziałam ten masażer w filmiku u pewnego fizjoterapeuty. Podkłada się tu po prostu z tyłu pod kark, jak się kładziecie i masujecie się tymi kulkami, więc super. Mam nadzieję, że mi się sprawdzą, bo nie były drogie, a sprawdzałam cenę naprawdę w kilku miejscach. Następna rzecz z paczki i tak jak widzicie, są to również buty i te już są ładnie zapakowane w woreczek. Tak się one prezentują. Te wzięłam w rozmiarze trzydzieści siedem, ponieważ w opisie właśnie tego produktu klienci pisali, że rozmiar wypada na duży, więc już nie chciałam ryzykować, zamówiłam po prostu trzydzieści siedem i wydaje mi się tak wzrokowo, że będzie to trzydzieści siedem. Ładnie się prezentują. Ja mam naprawdę bardzo dużo par butów z AliExpress i z Shein i one niczym się nie różnią od tych butów, które kupujecie w Deichmannie czy w C C C. Taka sama jakość. Tak one się prezentują, naprawdę bardzo ładne. Te już są dość ciężkie, bo tak jak widzicie, ta podeszwa jest gruba i to jest taka guma. Przymierzę, sprawdzę, czy będą wygodne. Kolejna rzecz z paczki i jest to taki masażer. Tak jak widzicie, jest to taki kulkowy masażer do twarzy. Powiem Wam, że ja nigdy wcześniej mojej twarzy nie masowałam, natomiast niestety po czterdziestce skóra wiotczeje i nawet maseczki, kremy przeciwzmarszczkowe i inne zabiegi no, nie zdziałają nie wiadomo jakich cudów, więc postanowiłam kupić sobie właśnie ten masażer i oglądałam dziewczyny na TikToku, które właśnie pokazywały różnicę między prawą a lewą stroną, między stroną, która właśnie była wymasowana takim urządzeniem, a stroną, która nie była. I są naprawdę widoczne gołym okiem efekty, więc to kosztowało jakieś grosze, więc dlaczego mam nie spróbować? No i wyciągam kolejną rzecz i tak jak widzicie, są to kolejne buty zapakowane oddzielnie. Tak one się prezentują. Ja mam już jedne podobne buty, takie białe.
I nie noszę ich za często ze względu właśnie na ich kolor. Myślałam, że właśnie białe, takie kremowe buty często będę ubierać, natomiast nie. Wolałabym mieć czarne, dlatego też zamówiłam sobie też czarne. Rozmiar trzydzieści osiem. Fajnie się prezentują. Ta podeszwa jest gumowa, naprawdę bardzo porządna. Ja uwielbiam takie buty, naprawdę mam tych butów sporo właśnie tego typu. Mam nawet w mojej kolekcji butów jedne glany, ale niestety no, nie chce mi się ich sznurować, więc nieczęsto je ubieram. No i już ostatnia rzecz z mojego wora, tak jak widzicie, jest już zupełnie pusty. Są to kolejne buty, więc widzicie, ile tym razem butów zamówiłam. Tak się one prezentują. Wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Są dość ciężkie, ale tak jak widzicie, no ta podeszwa musi swoje ważyć. Generalnie ja butów nie niszczę, chyba że są to moje ulubione buty, wówczas noszę je po prostu bez przerwy, aż wszędzie mają dziury i naprawdę jest mi nawet wtedy żal ich wyrzucić, wtedy szukam zastępstwa dla nich. I tak było właśnie tym razem. W zeszłym roku miałam właśnie podobny model butów, wzorowany na tych słynnych Balenciagach i powiem Wam, że to były najwygodniejsze buty, jakie w życiu posiadałam. Te prezentują się tak, tutaj wykonane są z takiej miękkiej skórki, podeszwa jest ciężka, taka naprawdę porządna. Wszystkie te buty po nakręceniu tego filmu oczywiście zmierzę i sprawdzę, jak poszło mi z doborem rozmiaru. Wszystkie niepasujące pary oczywiście odeślę, natomiast zamówię je sobie ponownie, bo są bardzo fajnie wykonane. Kosztowały naprawdę jakieś śmieszne pieniądze, bo powiem Wam, że ja już przetestowałam tańsze, droższe, markowe buty i one naprawdę niczym się nie różnią, jedynie znaczkiem, więc jeśli nie muszę przepłacać, to po prostu nie chcę i wolę mieć dziesięć par tego typu butów niż jedną parę jakiejś tam słynnej marki i pochodzić w nich tyle samo co i w takich. Otworzyłam kolejną paczkę i powiem Wam, że ja jeszcze nigdy nie dostałam paczki z Shein w pudełku, natomiast to zamówienie było tak duże, że tak jak widzicie przyszło do mnie w kartonie i będziemy zaraz patrzeć, co tutaj się znajduje.
Powiem Wam, że teraz zamówienia z Shein przychodzą naprawdę bardzo szybko, maksymalnie dwa tygodnie, więc już nie musicie długo czekać na Wasze zamówienia, tak jak na zamówienia z AliExpress. I zobaczcie, w pierwszym woreczku był strój. Stroje były teraz naprawdę w bardzo dużej przecenie, więc zamówiłam sobie strój, ale niestety będę go odsyłać, bo tak jak widzicie, niestety tutaj się im coś pomyliło, bo zobaczcie, jaka jest mała góra od tego stroju. No nie wiem, kto ma taki mały biust. Pewnie niektóre kobiety mają, no ale niestety ja jestem posiadaczką sporego biustu, więc od razu wkładam tutaj do tego woreczka i ten strój z całą pewnością będzie odesłany. Wszystko jest jeszcze tutaj, tak jak widzicie, zafoliowane, więc muszę to otworzyć. O, mamy pierwszą rzecz, tak ona wygląda i powiem Wam, że ona jest jakaś splaszczona, tak jakby została odessana, tak jakby zostało odessane powietrze z tych ciuchów, aby zajmowały mniej miejsca. O to mi chodzi. No i pierwsza rzecz to jest kurtka. Tak się ona prezentuje. Bardzo ładny kolor jest tej kurtki, taki kremowy. Nie wiem, czy będziecie mogli to dobrze zobaczyć w kamerze. Tutaj mam taki dopinany kołnierz. Ta kurtka bardzo ładnie prezentowała się na modelce, dlatego też ją zamówiłam, ale w dotyku jest niestety bardzo cienka. Myślę, że na taką lekką zimę lub na teraz będzie sam raz i jest dość szeroka. Tak ona się prezentuje. Myślę, że niczym nie różni się od kurtek, które możecie kupić w znanych sieciówkach. Ładnie wykonana, muszę ją przymierzyć i wtedy będę mogła coś więcej na jej temat powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o grubość, to myślę, że nie będzie zbyt ciepła. Otwieram kolejną paczkę i tutaj również jest kurtka, tym razem czarna. Tak ona wygląda. Powiem Wam, że bałam się, że ta kurtka będzie taka błyszcząca, a y, takiej nie chciałam. Chciałam właśnie taką matową i y, ona wygląda naprawdę super. Super prezentuje się ta kurtka. Y, powiem Wam, że w zeszłym roku na AliExpress kupiłam sobie taką y, kurtkę y, skórzaną, y, krótką, taką bomberkę.
i naprawdę przechodziłam w niej całą zimę. Oczywiście tutaj zimy nie są takie mroźne jak w Polsce, więc taka kurtka w zupełności mi wystarczyła. Ona była na mnie ze trzy rozmiary za duża, ale tak super mi się sprawdziła, że postanowiłam kupić sobie tym razem również kilka kurtek. Wszystkie oczywiście zmierzę, jak one wyglądają. Natomiast jeżeli chodzi o wykonanie, to jest naprawdę bardzo fajne. Jeżeli chodzi o ciuchy z Shein, to powiem Wam, że z jakości jestem naprawdę zadowolona. Natomiast wiem, że są przypadki, że te ciuchy są bardzo złej jakości, ale tak jak Wam mówiłam, ja przed zakupem czytam komentarze, oglądam zdjęcia, więc jeżeli już decyduję się na zakup jakiejś rzeczy, to jestem w osiemdziesięciu procentach pewna, że ta rzecz spełnia moje oczekiwania. I na tych kurtkach się nie zawiodłam, bo prezentują się naprawdę super. Bierzemy kolejną rzecz z paczki. No i oni musieli odes- odessać te kurtki, bo one by zajęły trzy razy więcej miejsca niż y, teraz zajmują. No i tutaj mamy kolejną kurtkę, tak ona wygląda. Ta jest sporo większa od tamtych, ale ta też ma inny krój. To jest taka długa kurtka za tyłek, tak ona się prezentuje. Fajny wzór jest tej kurtki, powiem Wam szczerze. Tak ona wygląda. Zapinana jest na zamek i na zatrzaski. No, ciężko jest cokolwiek powiedzieć przed zmierzeniem, ale tak na pierwszy rzut oka bardzo mi się podoba. Tutaj mamy skarpetki i powiem Wam, że ja skarpet naprawdę z Shein mam dużo. Jestem z nich. No słuchajcie, jeżeli chodzi o składy, no to oczywiście nie jest on jakiś idealny, bo tak jak tutaj widzę, jest tylko dwadzieścia pięć procent bawełny, dziesięć procent elastanu i aż sześćdziesiąt pięć procent poliestru, ale powiem Wam, że na zimę y, naprawdę fajnie mi się sprawdzają. Najlepszym materiałem na skarpety jest oczywiście bawełna, natomiast tak jak Wam powiedziałam, ja lubię te skarpety i zimą w ogóle mi ten poliester w skarpetkach nie przeszkadza, ale jeżeli Wy macie nadwrażliwe stopy, jeżeli stopy Wam się nadmiernie pocą, no to oczywiście wybierajcie skarpety sto procent bawełny. Rozmiar dwa iks el i tak jak widzicie, te dwa iks el nie jest bardzo duże, więc jeżeli macie w domu dużych chłopów, to zamawiajcie rozmiar X L bądź dwa iks L. No, spodenki są spore, więc tak stosunkowo do tej koszulki w zasadzie nie pasują, Ale widzę, że tutaj można ściągnąć sznureczkiem, więc myślę, że będą fajnie się sprawdzać. Te rzeczy letnie były w tej chwili na bardzo dużej przecenie, dlatego też zakupiłam sporo właśnie takich rzeczy. Tutaj mamy skarpetki białe z takim oto znaczkiem, z takim liściem klonu. Skarpetki jak skarpetki, tutaj nie ma co się rozwodzić nad skarpetkami. Zobaczę tylko, czy tutaj jest podany skład. Nie ma. Ale z całą pewnością jest tam domieszka poliestru. Cóż tu następnie mamy? Mały woreczek, więc coś małego. No i tutaj mamy kolejny strój. Stroje były naprawdę w tej chwili bardzo tanie. Te stroje kupiłam dosłownie po cztery pięć euro, więc no za taką cenę w sezonie stroju kąpielowego nie kupicie. No i tak jak widzicie, tutaj ta góra już wygląda zupełnie inaczej. Te miseczki są większe. Myślę, że ładnie będzie wyglądać, bo jeszcze ma dodatkowo takie usztywnienie. Ja mam sporo stroi właśnie z Shein. Stroje na Shein są naprawdę bardzo fajne i dobrej jakości. Tutaj mamy kolejną kurtkę. Tak jak widzicie, zaopatrzyłam się w kurtki tym razem naprawdę do bólu. I tutaj mamy coś w rodzaju takiej bomberki. Piękny kolor jest tej kurtki, taki właśnie kremowy, śmietankowy. Ładnie tutaj jest wykończona pod szyją. Kiedyś były modne właśnie takie krótkie kurtki w ciemniejszych kolorach, natomiast ja chciałam mieć taką jasną. Bardzo ładnie wygląda. Bardzo ładnie wykonana. Fajny ten materiał jest w dotyku, naprawdę taki mięciutki, miły. Kaptur jest czarny. Duża, naprawdę obszerna bluza, rozmiar dwa iks el. W zeszłym roku zamówiłam naprawdę dużo dresów na Shein dla moich mężczyzn i naprawdę są wszyscy bardzo zadowoleni, bardzo dobrze im się noszą, więc jeżeli macie chłopaków w domu, to ogarnijcie stronę męską na Shein, na pewno coś znajdziecie. I tutaj jest kolejny komplet. Tym razem jest to taka podkoszulka. Tak ona wygląda. Powiem, powiem Wam, że naprawdę tak milutka w dotyku, że aż zastanawia mnie, jaki to jest materiał. Zaraz gdzieś tutaj znajdę metkę i sprawdzę. No niestety, wszystko po chińsku, nic tutaj nie przeczytam, jaki to jest skład tego y, materiału, ale miły w dotyku, bardzo cieniutki, więc latem będzie przewiewny. Bardzo miły, dosłownie w dotyku jak kaszmir. A do tego były takie długie spodnie.
Śliczny taki pistacjowy kolor, spodnie są na gumce i tutaj na nogawkach również mają gumki. Z tego kompletu jestem naprawdę bardzo zadowolona. Koszulka jest miła w dotyku, przewiewna, więc na lato super się sprawdzi. A i spodnie są z takiego delikatnego materiału przewiewnego, więc myślę, że w nich również nie będzie w upalne dni za gorąco. Fajnie wykonane i takie letnie komplety były w tej chwili na Shein w bardzo atrakcyjnej cenie. Ten kosztował sześć euro, więc no szkoda było nie wziąć za taką cenę i poleży sobie po prostu w szafie do przyszłego sezonu. No i zobaczcie, całe pudło mamy już puste, więc wszystkie rzeczy Wam dzisiaj już pokazałam. Mam nadzieję, że takie haule zakupowe Wam się podobają i nie było dzisiaj za długo i za nudno, a ja już nie przedłużając, pozdrawiam Was dzisiaj serdecznie, trzymajcie się ciepło i do następnego filmiku. Pa, pa!